Właśnie zakończyłem rozmowę z klientem na konsultacjach płatnych i w tym materiale pokażemy Wam jakby moje rekomendacje. To wideo oczywiście będzie wycięte z wszystkich szczegółów, które mogłyby w jakikolwiek sposób pokazać jakąś poufność naszej rozmowy. Bardziej pójdziemy w zrobienie z tego odcinka pokazującego uniwersalne prawa marketingu i spojrzenia na nowe media w taki sposób, żebyście mogli maksymalnie z tego dużo wyciągnąć. To wideo będzie pocięte, więc będziemy je tak przydzielali lekcją jeden, dwa, trzy, pięć, ale pff, ogromnie dużo wartości i idealne też jest to, że to było na żywej rozmowie, co daje mi też znacznie inną, zupełnie inną perspektywę dawania rekomendacji, więc zapraszam do oglądania materiału takiego mocno na żywo. Zapraszam na odcinek. E, czyli tak, ludzie pozyskują leady przez Facebooka, klient dostawia numer telefonu, no i okej. Okay. Lead to jest pierwszy kontakt, czyli robimy kampanię reklamową, która mówi: hej, jeśli jesteś zainteresowany, nie wiem, kupnem domu, ogrzewania, basenu, whatever, zostaw numer telefonu, oddzwonimy. Czyli na przykład ogląda tą wiadomość tysiąc osób, z czego leadami będzie dziesięć, bo tylko dziesięć jest zainteresowany dokładnie kolejnym krokiem, nie? Czyli to jest rozdawanie ulotek na ulicy i lead jest wtedy, jeżeli ten pan z ulotką wchodzi do restauracji i mówi: mam tu kupon na dziesięć procent, poproszę obiad. Dobra. I błąd, jaki ja właśnie widzę, to to, że ludzie próbują robić komunikację jeden na jeden, czyli pozyskałem lead, ten kontakt do klienta, mój handlowiec z nim, z nim skontaktuje, spędzam godzinę na rozmowie, później jakaś prezentacja, coś tam, coś tam i się nagle okazuje, że nie ma z tego klienta. Trzeba zamienić komunikację na jeden do wielu, czy one to many. Czyli jeżeli pozyskałem na przykład sto telefonów czy sto maili zainteresowanych osób rozmową na temat tej technologii, to nie robię kontaktu jeden na jeden z nimi, tylko zapraszam wszystkich na jeden webinar. Webinar to jest szkolenie online'owe, gdzie przez godzinę, półtorej edukujesz klienta, prowadząc spotkanie na żywo, online'owo, tylko że na tym spotkaniu jest sto osób. COVID zrobił doskonałą rzecz. Zwiększył grupę ludzi, która umie w ten sposób się komunikować. Teraz ja widzę na reklamie, że możesz dom kupić wirtualnie, obejrzeć, możesz wirtualnie samochód kupić, mogą ci podstawić samochód pod dom na jazdę próbną i go później odebrać dezynfekując i tak dalej. Więc COVID zrobił dobrą rzecz, że wrzucił ludzi do internetu i zmusił ich. Ja teraz roz, bardzo mocno rozważam kupno domu, więc zainteresowałem się kupnem domu budowanego szkieletowo, czyli szybko, i widzę, jak to działa. Czyli ktoś chce mi sprzedać dom o wartości siedemset tysięcy mil pod milion i oni to robią w ten sposób. Pozyskują kontakt z reklamy internetowej, umawiają się ze mną na rozmowę, tłumaczą mi przez godzinę, jak ten proces domu w ogóle budowy wygląda i jest klasyczna droga. Zamiast robić codzienne webinary, na które możesz zaprosić pięć, dziesięć, pięćset i tysiąc osób i tam z, tych, e, z tego przekazu godzinnego masz większe dotarcie, bo twój czas działa lepiej. Czyli przykład, ja prowadziłem mój webinar, to szkolenie wieczorne e, online'owe w, po, w piątek i miałem na nim ponad tysiąc sto osób. Gdybym ja chciał pojedynczo z każdym gadać, bym przez trzy lata tę konferencję robił. I teraz I teraz na tym webinarze ludzie co otrzymują? Edukację, zaufanie między tobą a nimi, bo widzą gościa, słyszą gościa, widzą jego slajdy. Wciągasz ich w tą swoją narrację, albo ich od siebie odstra- odstraszasz. Jedno i drugie jest dobre, bo sobie czyścisz bazę. Dobra, załóżmy, że jest pozyskane jakkolwiek, czy to z radia, z telewizji, internetu, sto numerów telefonów potencjalnych klientów, czyli klient, sto osób uznało, dam ci telefon, dzwoń do mnie, bo chyba od ciebie chcę kupić. I co możesz zrobić? Możesz albo się umawiać z twój sprzedawca z nim na długą rozmowę, albo możesz zrobić, że asystentka zadzwoni na trzy minuty rozmowy i zaprosi go na szkolenie wieczorne, czy tam popołudniowe, czy weekendowe, z tematyki, jaką się zajmujesz. Godzinna prezentacja online'owa. Wcześniej klient chciał spotykać się na żywo, teraz mówisz, sorry, pandemia, nie można, więc spotkajmy się w internecie. Z tej części, z tej stu osób na pewno dziesięć czy piętnaście powie, spadaj dziadu, w ogóle nie chcę, mnie to nie interesuje. Baza się wyczyściła, masz mniej osób, ale bardziej zainteresowanych tematem. Jeżeli masz do nich numery telefonu, możesz później wysłać im es em esy w formie bramki, S M S A P I, kosztuje to grosze. Wysyłasz es em esy, przypomnienia o webinarze, wpadnij bądź, link do webinaru też w es em esie możesz się znaleźć. No i z nimi gadasz. I tych, którzy nie pojawili się na takim spotkaniu, możesz później obsłużyć, wysyłając im link nagrania do tego spotkania albo dać im tre-, retransmisję tego spotkania. Czyli nagrywasz raz to wystąpienie, ty czy twoi pracownicy. I kolejne odtworzenia są automatyczne, czyli nie tracisz swojego czasu. I sięgamy po kolejną bardzo ważną rzecz, czyli twoją utylizację czasu. Czy jako przedsiębiorca masz mało czasu, chcesz mieć czas wolny dla rodziny i jak robisz jedną rzecz raz, to internet pozwala wielokrotnie dłużej, więcej ją później używać yy, do odtwarzania. Im zwiększysz yy, liczbę interakcji klienta z tobą, czyli tak, punkt pierwszy, zobaczył reklamę, zostawił telefon, yy, przyszedł na webinar, czyli zapłacił ci już godzinę swojego życia. Jeżeli on jest na początku webinaru i na końcu, po tej godzinie dalej jest w tym pokoju webinarowym, to znaczy, że go do siebie przywiązałeś, masz większe zaufanie, znaczy on ma większe zaufanie do ciebie. On cię poznał i masz przewagę nad konkurencją, czyli jeżeli konkurencja pozyska ten sam numer telefonu, tego samego potencjalnego klienta, to oni nie spędzili z nim godziny czasu. Czyli każdy ten krok zwiększa szansę na to, że domkniesz tego klienta skutecznie transakcją dzisiaj, za rok, za pięć lat. Bo on ci zapłacił przywiązaniem. U mnie to działa w ten sposób, że kli- mam klientów, którzy obejrzeli moje jedno wideo na YouTubie i kupili u mnie wszystko, a mam i takich, którzy piszą mi po dwóch latach, obejrzałem sto tysięcy twoich filmów i kupiłem u ciebie książkę za pięćdziesiąt złotych. Dwa lata. Dobra, i teraz zobacz, bo wielu klientów mówi, dobra, ten film o mojej firmie, o moim produkcie obejrzało sto tysięcy osób, ale z tego jest tylko tysiąc, yy, tylko jest jeden procent transakcji. Niech to będzie sto transakcji nawet, ale chodzi o trudność pozyskania tego, tych stu transakcji. To jest łatwe. Czyli te sto tysięcy osób wzięło się z ruchu na YouTubie, że algorytm podesłał ten film innym osobom. Jakiegoś tam trendu, że wpadłeś w taki, wiesz, taką, taką rzekę YouTube'a i cię poniosło tym prądem. Dostałeś dużo ruchu za darmo.
To nie jest ruch, za który zapłaciłeś, to nie jest ruch, przy którym się narobiłeś. Jedyne, co zrobiłeś, to nagrałeś webinar czy nagrałeś film, opublikowałeś go na YouTubie i masz za darmo tych stu klientów. I teraz to nie jest proces jednorazowy i skończony. To jest, to jest proces, a nie jednorazowe wydarzenie. Czyli jeżeli, jeżeli patrzymy długoterminowo, no to nagrywając jedno wideo masz tam szanse jakieś. A jeśli nagrasz tych wideo jedno, dwa, trzy, sto piętnaście, dwieście i ono sobie jest w internecie, to codziennie ten licznik odsłon ci rośnie. Jeśli chodzi o skuteczność, to oczywiste jest to, że najskuteczniejsza jest sprzedaż jeden na jeden, bo wtedy konwersja jest maksymalna, czyli możesz mieć na przykład osiemdziesiąt procent skuteczności, na osiem, na dziesięć spotkań osiem, siedem się domyka, ale e, to jest nieskalowalne, bo możesz do, po prostu zatrudniać kolejnych handlowców, zrobić więcej spotkań. Ale jeżeli robisz na początku sprzedaż, sprzedaż to działa, działa, działa i dołożysz równolegle marketing, czyli YouTube, Facebook, Instagramy, to będzie tak, że w pewnym momencie ten marketing prześcignie liczbę zamówień generowanych ze sprzedaży, bo nie możesz zrobić tak dużej skali sprzedażą jak marketingiem. Czyli może być strzał, że twoje wideo będzie miało milion odsłon. Są takie przypadki. Może być tak, że trafisz do jednej kluczowej osoby tym wideo i ona zrobi u ciebie hurtowe zakupy, mega duże. I u mnie też tak właśnie jest, że mam wśród klientów pojedyncze zamówienia, mam duże zamówienia, mam zamówienia na produkty specjalne i mam zaproszenia do współprac, które wynikają stąd, że jestem brandem. Które by się nigdy nie wydarzyły, bo nawet na takiej oferty nie miałem, tylko klient mówi: hej, chciałbym coś innego albo chciałbym z tobą to zrobić. Jeśli chodzi o klienta zagranicznego, no to możesz robić tak, że możesz sięgać do niego reklamą, po prostu targetujesz na inny rynek, ale możesz zrobić inaczej, żeby już zlokalizować ludzi, którzy mają wpływ i swoje zasięgi społeczności. Czyli możesz sobie zrobić research, dobra, kto chciałbym, żeby promował moje usługi w Niemczech, w Anglii czy w Hiszpanii. Robisz to researchem internetowym na, na, na Google, na YouTubie. I tam wychodzi, że jest jakiś tam Jose, Pedro, tutaj jest jakiś Hans, tam jest jakiś John. I wtedy twoja robota jest robotą jeden na jeden, czyli rozmowy z nimi, spotkaniem, zobaczeniem, czego oni potrzebują, daniem jakiejś wartości. Czasami jest to wartość pod tytułem gili gili, że tam firma do niego pisze, on się zachwycony jest. Czasami jest to kwestia zapłacenia za jego konsultację. Czasami jest to kwestia kupienia jego produktu, jego książki. I tak budujesz z nimi relacje. Wtedy jeżeli e, wchodzisz na inny rynek, to startujesz z pozycji: hej, mam partnerów medialnych, którzy reprezentują moją branżę i co zrobić, żeby to mi generowało sprzedaż. Bardzo często jest tak, że ludzie, którzy mają duże zasięgi internetowe w swojej branży, yy, mają słabą sprzedaż, czyli nauczyli się robić duże zasięgi, odsłony, yy, oglądalność i tak dalej, ale nie wiedzą, jak to sprzedać, jak to skomercjalizować. Wtedy wchodzi taki przedsiębiorca jak ty albo ja i mówi: spoko, słuchaj tam John, czy tam Kasia, Tomek, yy, masz społeczność, ja wiem, co zrobić, żeby ludzie od ciebie kupili. I na przykład będąc ty gościem u nich na live, na webinarze, na spotkaniu dla ich społeczności, to ty później realizujesz tą sprzedaż, że oni dają tylko ci ekspozycję, nie? Oni mają, oni mają stadion z publicznością, udostępniają ci miejsce na tej scenie.
A ty nie musisz organizować całego eventu, bo oni już mają tą publiczność. To jest kwestia nauczenia się zupełnie nowych zachowań, czyli no, co zrobił COVID? Po, po pierwsze zmusił nas do pracy zdalnej. Dla mnie to jest spoko, bo robię to od dawna, więc jestem tym jeszcze lepszy, bo ćwiczyłem to ostatnie dziesięć lat, nie? A jak ktoś dzisiaj ma się zamienić z handlowca, który na przykład oprowadzał kogoś po budowie albo jakiejś hali magazynowej, a teraz to samo musi robić zdalnie, no to wygrają ci, którzy są bardziej sprawni w tym, że wie, gdzie kliknąć, jak udostępnić ekran. Więc albo to jest kwestia wyłapania tych, którzy sami się do tego garną, to jest jakby jedna rzecz. Druga, no to pokazywanie tym, którzy się nie chcą garnąć, że hej, świat się zmienił, więc albo ty się zmienisz, albo ciebie wymienimy, a nie zmienimy, bo ciężko jest ludzi zmienić. Takie są moje doświadczenia. I już. Plus praca z tą młodszą grupą wcale nie jest łatwiejsza, czyli to nie jest tak, że dwudziestodwulatek, on jest bardziej skory do gadania przez kamerę z klientem. On konsumuje przez e, ekran treści, ale on wcale nie jest bardziej śmiały. Kwestia wyłapania tych, którzy mają naturalną tendencję do wystąpień przed kamerą, spoko. Druga to jest kwestia edukowania, jak oni mają się tego przygotować i pokazywania, co muszą robić. E, mam firmę, której mój kumpel ma pracowników, która część, część pracowników powiedziała, ja mogę z klientem gadać online, ale bez kamery. I się wyspecjalizowali w tym, że mają ładne prezentacje, gdzie opowiadają. Jest głos, voice over jest. Mamy się skupić na tych, którzy mają te narzędzia, potencjał, osobowość, której chcemy użyć. Kropka. I te osoby wygrają, czyli zmieniły się, nie ma już handlowców w takiej dużej liczbie, którzy jeżdżą w tych samochodach po całej Polsce, to oni... Wiesz, dla mnie abstrakcją jest, że gość, który sprzedaje dom, on już się przestawił na to, jak mi tłumaczyć cały proces na poziomie prezentacji, a wcześniej zaproszenie do biura, jakieś tam kawki, pół dnia, dyskusje, rozmowy, pierdół. Nie! Wchodzisz na godzinę i masz godzinę, żeby przekonać mnie, że ty mi dom dobrze wybudujesz.